Jubileusze pracy zawodowej obchodzili urzędnicy kieleckiego magistratu. Podczas uroczystego spotkania życzenia jubilatom złożył prezydent Kielc Wojciech Lubawski. W gronie 66 uhonorowanych osób znalazła się pani Marianna Słyk, która świętuje 45-lecie pracy zawodowej.
Najważniejszy jest interesant, a satysfakcję największą mam z tego, jeżeli dobrze obsłużę interesanta i wychodzi interesant zadowolony. Chociaż nie zawsze jest to możliwe z różnych przyczyn. Trafiałam zawsze na dobrych ludzi, mądrych, rozumnych, a z takimi ludźmi praca jest przyjemnością.
Jubileusz ćwierćwiecza pracy zawodowej obchodzi sekretarz miasta Janusz Koza.
Swoją pracę traktuję jako służbę dla ludzi, dla mieszkańców naszego miasta, dla tych wszystkich, którzy przychodzą do Urzędu Miasta, aby załatwić swoje ważne sprawy. I my, urzędnicy, jesteśmy po to, aby im służyć.
Jestem przekonany, że to ćwierćwiecze przepracował bardzo profesjonalnie i uczciwie. Nie mam co do tego najmniejszej wątpliwości. Wcześniej pracował ze mną jako dyrektor Urzędu Wojewódzkiego, a teraz od 12 lat jest sekretarzem miasta i no, nie wyobrażam sobie bez niego, jakby sobie poradził tu z całą tą instytucją. On tak naprawdę jest tu mózgiem, jak to wszystko ma pracować, jak ma wszystko funkcjonować, dlatego z okazji tych 25 lat zasłużył sobie na uznanie, na szacunek i na podziękowanie i bardzo mu za to wszystko dziękuję.
Wszystkim świętującym jubileusze pracy zawodowej serdecznie gratulujemy oraz życzymy wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i osobistym.